Moja droga, witam Cię bardzo serdecznie na testowaniu próbeczek. Ja nazywam się Małgorzata Muda, mam czterdzieści pięć lat i od pięciu lat zajmuję się doradztwem do spraw pielęgnacji i wizażu. I przygotowałam dla Ciebie zestaw próbeczek, które dadzą Ci namiastkę mojej pielęgnacji, bo firma Mary Kay w swoim portfolio ma ogrom kosmetyków pielęgnujących na poszczególne problemy, natomiast jest taka podstawa, którą chciałabym, żebyś przetestowała. I zaczniemy od cudownego zestawu, czyli tak gdyby taka podstawa pielęgnacyjna, w skład której wchodzi mleczko cztery w jednym bądź żel, jeżeli masz skórę mieszaną, krem na dzień, krem na noc i krem pod oczy. I ten zestaw to jest taka nasza rutyna pielęgnacyjna, tak jak mycie zębów rano i wieczorem. Więc zaczynamy od mleczka cztery w jednym. Wy macie przygotowane w próbeczce i żeby było Wam wygodniej, dziewczyny, naprawdę to jest niewielka ilość. Ja mam wrażenie, że zobaczcie, z takiej próbeczki to jesteście w stanie kilka dni nawet się myć tym produktem. Następnie, zobaczcie, masujemy i najlepiej zwilżyć sobie letnią wodą. Ja mam tutaj miseczkę, widzicie, zupełnie inaczej ten produkt się już e, rozprowadza i tutaj będziecie czuły takie drobne drobinki. To są gąbeczki botaniczne, które pomagają usunąć nam ten martwy naskórek, który i tak musi odpaść. Czyli codziennie skóra nam się łuszczy albo coś na przykład przykleiło się z pościeli i my to usuwamy. Coś z pościeli, <laughs> czyli miałam na myśli, słuchajcie, martwy naskórek nasz, który zostaje na pościeli, naszego partnera, dzieci, czasem różne zwierzątka domowe. I tak, słuchajcie, dziewczyny, około trzydzieści czterdzieści sekund masujemy i usuwamy rano i wieczorem. Wieczorem usuwamy makijaż, rano usuwamy nadmiar sebum. I zobaczcie, że omijam okolice oka, bo do oka mamy zupełnie inny, do tego przeznaczony produkt. I teraz idę spłukać to pod bieżącą wodą. Dziewczyny, produkt do mycia jest najważniejszym krokiem w naszej pielęgnacji, ponieważ mleczko cztery w jednym oczyszcza, złuszcza, nie zmienia pH skóry i nie usuwa warstwy ochrony naskórka oraz rozjaśnia przebarwienia. Większość produktów na rynku, jak płyny micelarne, żele, powodują po pierwsze zmianę pH skóry, płyn micelarny daje pH obojętne i nie ma szans, żeby kolejny krok, czyli krem, zadziałał i najczęściej usuwa warstwę ochronną naskórka, a skóra potrzebuje od dwóch tygodni nawet do sześciu miesięcy, żeby ją odbudować. Dlatego tak ważny jest produkt do mycia, który nie usuwa warstwy ochrony naskórka, a wręcz ją odbudowywuje i nie zmienia pH skóry, więc każdy produkt, który będziemy teraz nakładać, będzie działał, dlatego tak też widoczne mamy efekty w naszej pielęgnacji.
Kolejnym krokiem pielęgnacji jest płyn hialuronowy. E, przede wszystkim w składzie hialuron, który przepięknie nawilża nam skórę, ale również zwęża pory. I po trzydziestym piątym roku życia nasz organizm produkuje bardzo dużo hialuronidazy, czyli enzymu rozkładającego nasz własny hialuron, dlatego tak ważne jest, aby go sobie uzupełniać. Ja wylewam, słuchajcie, troszeczkę na dłoń i po prostu oklepuję. Nie używam płatków kosmetycznych do twarzy. Zobaczcie, też okolice oka sobie bardzo dobrze nawilżam i pamiętajcie też o szyi, ponieważ płatek kosmetyczny pod mikroskopem wygląda jak wata szklana, czyli bardzo mocno podrażnia nam skórę i często to widzą panie, które używają płynu micelarnego i którymś tam z kolei płatkiem pocierają skórę, skóra robi się zaczerwieniona i bardzo mocno podrażniona, więc usuwamy płatki kosmetyczne ze skóry, zostawiamy do oka i do ust. Dziewczyny, pielęgnację Wam buduję względem Waszych potrzeb, to co żeście wpisały w karcie, to jakie żeście miały problemy skórne, więc mogą one się troszeczkę różnić, bo na przykład w tym momencie to jest booster przeciwzmarszczkowy. To jest produkt, który działa stricte na wygładzanie zmarszczek. W swoim składzie ma resweratrol i witaminę C i to samo mamy w cudownym zestawie, czyli odbudowa kolagenu i elastyny, rozjaśnienie przebarwień. Ale tutaj mamy też taki peptyd, który nazywa się argirelina i on ma za zadanie wygładzić nam zmarszczki mimiczne, tak jak w przypadku botoksu, toksyny botulinowej, więc nakładam sobie przede wszystkim w tych miejscach, gdzie mam zmarszczki mimiczne. Część z Was mogła dostać booster na przebarwienia bądź booster intensywnie nawilżający i odbudowywujący naszą skórę. Mój ukochany produkt jest to witamina C plus E. Mamy tutaj cztery różne rodzaje witamin C z różnych owoców i witamina C po pierwsze ma za zadanie wzmocnić naczynia krwionośne, pozbawić zaczerwienienia popękanych naczynek. Z drugiej strony odbudowa kolagenu i elastyny, redukcja zmian trądzikowych, ale też taki młodzieńczy blask i taką zdrową, różową skórę. Następnie krem pod oczy. Troszeczkę. No, u mnie już końcóweczka, ale to nic, zobaczcie. Niby niewielka ilość, ale ja spokojnie mogę sobie rozłożyć na dwie strony i zobaczcie, od załamania po kości. Nie nakładam blisko rzęs, nawet resztę mogę sobie w brwi masować I ten krem, słuchajcie, on jest algowy, więc bardzo jak gdyby delikatny w używaniu, czyli nie podrażnia, natomiast ma silne działanie przeciwzmarszczkowe, redukuje zasinienia i takie obrzęki limfatyczne. Jeżeli używamy regularnie rano i wieczorem, to naprawdę ta okolica oka jest gładziutka, pozbawiona obrzęków limfatycznych i rozjaśniane są zasinienia. No i ostatni etap naszej pielęgnacji jest to krem na dzień, jeżeli wykonujesz tą pielęgnację rano, ale jeżeli będziesz ją e, powtarzała wieczorem, to wtedy używasz kremu na noc. Jest to różnica, ponieważ w kremie na dzień mamy filtr S P F trzydzieści, który chroni nas zarówno przed promieniowaniem słonecznym, ale dziewczyny przede wszystkim przed promieniowaniem z telefonu komórkowego, z komputera, laptopa i telewizora. To światło niebieskie bardzo szybko przyspiesza nam proces starzenia się skóry. I czasami mówi się, że a, moja babcia nie używała tyle kosmetyków i miała mniej zmarszczek. Okej, ale twoja babcia nie żyła w świecie dzisiejszej technologii, czyli od samego początku telefony, komputery, telewizor, przecież my jesteśmy od urodzenia przy telewizorze, a to wszystko przyspiesza proces starzenia się skóry. Na noc troszeczkę inna forma kremu, bardziej regenerująca.